Będziemy kontynuowali wątek reprezentacji. Trzy mecze, wciąż te same błędy. Natomiast w pierwszym meczu piłkarze znaleźli sobie bardzo dobre wytłumaczenie. Mianowicie wilgotność powietrza i zamknięty dach, i to miało mieć wpływ na ich słabszą wydolność.
Dokładnie, ale pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy. Urządzenia pomiarowe, na które powoływały się media, znajdowały się nie tylko poza stadionem, ale wręcz w odległości kilkunastu kilometrów od stadionu. My nie byliśmy w stanie cofnąć się w czasie do meczu Polska-Grecja, natomiast wykorzystaliśmy inne spotkanie odbywające się w niemalże identycznych warunkach atmosferycznych. Chodzi o ćwierćfinał między Portugalią a Czechami, gdzie dach Stadionu Narodowego także był zamknięty. Na ten mecz wnieśliśmy to oto urządzenie meteorologiczne pomiarowe. Jakie są wnioski z naszych badań, przekonacie się Państwo w eksperymencie Pro.
A na razie poznajmy w końcu naszego gościa, a zarazem gospodarza, który poprowadzi eksperyment Pro. Zapraszamy.
Witam serdecznie, nazywam się Dariusz Sitkowski, jestem adiunktem Zakładu Fizjologii Instytutu Sportu, a jednocześnie zastępcą dyrektora tegoż instytutu do spraw usług i wdrożeń. Głównym obszarem, za który jestem odpowiedzialny, to są badania usługowe na rzecz sportu, a oto mój instytut, do którego chciałem Państwa zaprosić. Aktualnie znajdujemy się w Zakładzie Badań Antydopingowych Instytutu Sportu. Zakład Badań Antydopingowych jest na stan aktualny jednym z 33 laboratoriów posiadających akredytację Światowej Agencji Antydopingowej. Chcę powiedzieć, że właśnie to laboratorium prowadziło badania antydopingowe w czasie ostatnich Mistrzostw Europy w piłce nożnej. W tej chwili znajdujemy się w laboratorium Zakładu Biochemii Instytutu Sportu. To laboratorium generalnie wykonuje analizy krwi i moczu u naszych sportowców. Trzeba sobie powiedzieć jasno, że organizm zawodnika jest poddawany na co dzień bardzo ciężkim wysiłkom fizycznym. Wobec tego pojawiają się pewne markery zmęczenia, pewne wskaźniki, które określają stan zdrowia. Jesteśmy w Zakładzie Fizjologii Żywienia. Dieta w sporcie to jest bardzo ważna rzecz w tej chwili. No, nie da się być dobrym zawodnikiem zaniedbując ten obszar. W tej chwili znajdujemy się w laboratorium Zakładu Fizjologii. Laboratorium Zakładu Fizjologii generalnie zajmuje się testami wysiłkowymi. No, trzeba powiedzieć, że w większości dyscyplin sportowych wydolność fizyczna ma decydujące znaczenie, jeśli chodzi o wyniki sportowe.
Właśnie mamy gotowego zawodnika do wykonania testu wysiłkowego. Jest nim dzisiaj pan Marcin Rosłoń, który na pewno wie, o co biega. Wszyscy zawodnicy, którzy uczestniczą w badaniach wysiłkowych w Instytucie Sportu, zgodnie z procedurami przechodzą badania lekarskie. Badania te mają na celu stwierdzić, czy w danym dniu nie ma jakichkolwiek przeciwwskazań do wykonywania forsownych testów wysiłkowych. Jednym z takich badań jest badanie czynności układu krążenia. Pani doktor Krystyna Burchardt-Jagodzińska, nasz specjalista z medycyny sportowej, doświadczony lekarz, lekarz kadry olimpijskiej w wioślarstwie, wiele lat pracy z zawodnikami najwyższego wyczynu, właśnie wykonuje takie badania.
Aktualnie pacjent ma wykonywane badanie elektrokardiograficzne na 12-kanałowym komputerowym aparacie EKG.
Dzisiaj przeprowadzamy eksperyment, w którym nasz zawodnik będzie wykonywał dwukrotnie test stopniowany na mechanicznej bieżni. W pierwszym teście warunki będą odpowiadały warunkom naturalnym, czyli wilgotność powietrza w granicach 40-60%, temperatura około 20-22 stopni. W drugim teście natomiast będziemy stwarzać warunki, które będą zbliżone do tych, jakie panowały w trakcie meczu Polska-Grecja. A więc warunki takie, gdzie temperatura wynosiła około 22 stopnie, wilgotność sięgała 70%. Także pani Mario, pani doktor Maria Ładyga, adiunkt w Zakładzie Fizjologii, przygotowuje zawodnika do testu, zakłada maskę, przez którą zawodnik będzie wydychał powietrze. To powietrze będzie analizowane i będzie określany koszt energetyczny wysiłku. W tej chwili jesteśmy w drugiej fazie eksperymentu. Test jest wykonywany w warunkach odpowiadających tym, które były w trakcie rozgrywania meczu Polska-Grecja, a więc około 70% wilgotności, ponad 22 stopnie ciepła.
Właśnie zakończyliśmy nasz eksperyment, który polegał na dwukrotnym wykonywaniu testu wysiłkowego, raz w warunkach normalnych, a raz w warunkach zbliżonych do tych, jakie panowały w trakcie meczu Polska-Grecja. Wyniki eksperymentu potwierdzają tylko to, że te różne warunki w niewielkim stopniu wpłynęły na reakcję organizmu na wysiłek. Także myślę, że akurat temperatura 21-22 stopnie, wilgotność 70%, no chyba aż tak mocno nie wpłynęła na to, co prezentowali nasi zawodnicy w czasie meczu.